Nie umiem dziękować Ci, Panie, bo małe są moje słowa. Zechciej przyjąć moje milczenie i naucz mnie życiem dziękować. Zechciej przyjąć moje milczenie i naucz mnie życiem dziękować. Naucz milczeć w zachwycie, gdy dajesz. Naucz kochać goręcej, gdy bierzesz. Naucz ufać miłości Twej, Panie, choćby wszyscy przestali Ci wierzyć. Naucz ufać miłości Twej, Panie, choćby wszyscy przestali Ci wierzyć. Naucz patrzeć w Twe oczy, mój Panie. Naucz krzyż Twój całować i nosić. Naucz kochać Cię sercem gorącym i otwierać swe serce na oścież. Naucz kochać Cię sercem gorącym i otwierać swe serce na oścież. Alleluja, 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 alleluja. Jezus głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszelkie choroby wśród ludu. Alleluja,
Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus podążył w okolice Tyru i Sydonu. A oto kobieta kananejska, wyszedłszy z tamtych stron, <clears throat> wołała: Ulituj się nade mną, Panie, synu Dawida. Moja córka jest ciężko nękana przez złego ducha. Lecz on nie odezwał się do niej ani słowem. Na to podeszli uczniowie jego i prosili go: odpraw ją, bo krzyczy za nami. Lecz on odpowiedział: jestem posłany tylko do owiec, które poginęły z domu Izraela. Ona przyszła, padła mu do nóg i prosiła: Panie, dopomóż mi. On jednak odparł: niedobrze jest zabierać chleb dzieciom, a rzucać szczeniętom. A ona odrzekła: tak, Panie, lecz i szczenięta jedzą pokruchy, które spadają ze stołu ich panów. Wtedy Jezus jej odpowiedział: o niewiasto, wielka jest twoja wiara. Niech ci się stanie, jak pragniesz. Od tej chwili jej córka była zdrowa. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi kochani, tak na samym początku, nie wiem, jak ja to mam zrobić. Muszę wam coś powiedzieć bardzo ważnego. Pamiętacie, w zeszłym, w zeszłym tygodniu mówiłem o Panu Jezusie, jak chodził po wodzie, jak święty Piotr za nim, potem zaczął tonąć. Ja wam nacyganiłem. Hmm, sztrychałem równo. Po prostu nakłamałem wam. I teraz co? I to jest właśnie to. Zobaczcie, tydzień temu zachęcałem was i byłem przekonany, jestem nadal przekonany do tego, że Jezus zawsze wyciągnie rękę do tego, kto woła, kto Panie, ratuj. On zaraz wyciąga, tak mówiłem w zeszłą niedzielę. A dzisiaj zupełnie coś innego. Dzisiaj w Ewangelii, w Ewangelii Kananejka wręcz wrzeszczy. Ona wrzeszczy: ulituj się, Panie, moja córka jest dręczona przez złego ducha. Co to musiał być za krzyk, skoro uczniowie mówią: odpraw ją, Jezu, bo, bo ona krzyczy za nami, nam już uszy pękają. A Jezus w ogóle nie reaguje.
No to w końcu jak? Pomaga czy nie pomaga? Od razu. Jezus nie reaguje. Przecież Chrystus sam mówi, czy to jest zaprzeczenie? On mówi, sam kto prosi, dostanie. Kto kołacze, temu otworzą. Pukającemu otworzą. No teraz do tej kobiety on milczy. On jakby nie słyszał krzyku matki. I zobaczcie, przenieśmy to teraz na nasze życie. Czasami tak jest, że my wołamy, ty wołasz. Boże, pomóż, bo moje dziecko choruje, mój, mój mąż, mąż pije, bije, ja już mam dosyć, już nie mogę. Moje małżeństwo się sypie, nie mam pracy, nie mam sił. A Jezus milczy. Jezus cię nie słyszy. Więc co robi większość z nas? Większość z nas po prostu przestaje się modlić, bo mówi, że to nie ma sensu. A ta kobieta, bo ta kobieta Kananejka, ona się nie poddaje. Dlaczego? Ewangelia mówi, kobieta kananejska szedłszy z tamtych stron wołała. Ona opuściła swoje strony, zostawiła dotychczasowe życie, ona zostawiła wszystko, bliskich, znajomych, ziemię, dom i poszła, by zyskać uzdrowienie dla córki. Ona zostawia wszystko i idzie prosić o zdrowie dla córki. Wiedziała, że Żydzi gardzili jej narodem. Oni, oni gardzili ich narodem i to się dzieje do dnia dzisiejszego. I słuchajcie, nie przechodzili nawet przez ich teren, uważając za go za, za plugawy. Oni wolą pięćdziesiąt kilometrów obejść sobie, drogi naddać, żeby przejść na skróty przez, przez ich miasto. Tak się nienawidzą. Ale to jest zupełnie inny temat. Dlaczego tak jest? Zupełnie inny temat. Ale jednak ta kobieta pragnęła uratować córkę, więc opuściła swoje ziemię i poszła do Jezusa. Ona sobie mogła wyobrażać, ona sobie tak mogła wyobrażać, że ona się rozpłacze, wzbudzi litość u Jezusa, a on, dobry prorok, pomoże, na pewno pomoże. Bo tak pewno sobie mogła myśleć. Ale milczenie Jezusa, Jezus milczy. Milczenie Jezusa zburzyło wszystko. Ona jednak, ona się nie podda-, nie poddaje, nie zniechęca się. Do tej pory krzyczy z oddali. Zwróć uwagę na to, ona krzyczy z oddali, ale gdy Jezus nie reagował, ta nieczysta dla Żyda kobieta podeszła, podeszła Blisko do Jezusa, upadła przed Nim, przed Jezusem na kolana i mówi: dopomóż mi, dopomóż mi, Jezu. I w końcu jest reakcja. Jezus reaguje. I mówi: niedobrze jest chleb zabrać dzieciom, a rzucać psom. Oj, jak to musiało ją zaboleć. Jak to ją musiało zaboli- zaboleć. Tobie, kobieto, nie należy się. Mam tu swój lud. I one bolą, bardzo bolą, ranią tą kobietę. Ale zdrowie córki jest ważniejsze, więc mówi: wiem, wiem Boże, wiem Jezu, wiem Jezu, że jestem nieczysta, że jestem zła, ale proszę, daj mi chociaż okruch łaski. Daj mi chociaż okruch łaski. I zobaczcie, my też często dużo krzyczymy do Boga, modlimy się. Jesteśmy religijni, ale w istocie stoimy daleko od Jezusa, zupełnie jak ta Kananejka. Jesteśmy bardzo, niby jesteśmy blisko w Kościele, a zarazem jesteśmy tak bardzo daleko. Nasze codzienne życie nie ma nic wspólnego z Jego nauką. Ale my wołamy z oddali, bo potrzebujemy łaski, zdrowia, potrzebujemy pracy, potrzebujemy uratować małżeństwo. Wiele, wiele, wiele rzeczy innych, które nas dręczą, nękają, bo tam nas nienawidzą, tam nam złorzeczą. My chcemy tego, potrzebujemy tej Bożej łaski, ale stoimy bardzo daleko od Jezusa i wcale nie jesteśmy lepsi od tej Kananejki. Zobaczcie, dzisiejsza Ewangelia mówi, że musimy podejść bliżej Boga, podejść bliżej Boga, by móc na modlitwie faktycznie wołać: Boże, pomóż. Podejść blisko Jezusa, przyjść do Jego, to znaczy przyjść do Jezusa, to znaczy poznać Go, szukać Jego nauki, uczyć się Jego sposobu myślenia. Słuchajcie, nie znam się na sporcie, ale w, w telewizji możesz zobaczyć, że drużyna, chociażby piłkarska, przygotowując się do meczu, wiele razy ogląda, jak gra przeciwnik, jak gra przeciwnik, by poznać ich zwyczaje i, i wiedzieć, jakie mają metody postępowania. Zobaczcie, tak się zachowują sportowcy. Poznać przeciwnika. I nam trzeba, ale nam potrzeba zupełnie czegoś innego. Nam potrzeba poznać Jezusa przez śledzenie Jego życia, tego, co mówi i jak działa, jak się zachowuje Jezus. Musimy Go poznać, żeby Go naśladować. Kananejka musiała już wiedzieć, że, że Jezus jest miłosierny. Musiała się dowiedzieć od kogoś, że to jest miłosierny człowiek.
Że On pomoże. Skoro mimo wszystko podeszła do Jezusa i miała odwagę być nieustępliwą. Ciekawe to jest, ciekawa postawa. A my? My stajemy się takimi cudzoziemcami jak Kananejka, takimi niegodnymi psami, gdy, sorry za wyrażenie, ale zobaczcie, tak jest, naprawdę, skoro ewangelista tak porównuje takie zachowanie. Wtedy, gdy my trwamy w grzechu, mając za nic Jezusowe przykazanie miłości Boga i bliźniego. Zobaczcie, czy tak nie jest? My mówimy, kocham Boga i kocham człowieka, bo to są dwa najważniejsze przykazania, ale nie potrafi przebaczyć, nie potrafi pojednać się. W pracy kłótnie, jesteśmy niegodni Bożej łaski, gdy obgadujemy, gdy zaniedbujemy modlitwę, gdy zaniedbujemy mszę świętą. Nie mamy czasu dla Jezusa, nie mamy czasu na mszę świętą. Gdy kłamiemy, gdy zdradzamy, gdy knujemy intrygi, wówczas tacy jesteśmy. Pan Jezus nas porównuje właśnie, niedobrze jest brać pokarm dzieciom, a dać psom. Ale wtedy, gdy my grzeszymy, tacy jesteśmy. Gdy Bóg wydaje się nie słyszeć naszej modlitwy, w rzeczywistości chce nas zawołać do siebie. Zobaczcie te słowa. Bóg chce nas zawołać do siebie. Zgiąć Bóg chce, żebyśmy zgięli przed Nim kolana. On dopuszcza nieszczęście, byśmy zobaczyli swoje życie z innej perspektywy. Bardzo często tak jest, że jak coś strasznego się wydarzy w naszym życiu, to nasze życie totalnie się zmienia. Wracamy do Chrystusa i stajemy się lepszymi ludźmi. On patrzeć na życie z innej, z innej perspektywy, byśmy zobaczyli, co jest ważne i że bez Boga nic nie możemy zrobić. Słuchajcie, tak wcisnę to jakby w margines. Zwróćcie uwagę, bo ja na to patrzę, ja to widzę. Zwróćcie uwagę, zobaczcie, ile małżeństw dzisiaj się rozwodzi. Nie chcą być razem po roku, po trzech latach, po dziesięciu latach. Mówią, ja chcę rozwodu. Ale jak się przyjrzysz blisko, jak się przyjrzysz blisko, to są ludzie, te małżeństwa, które się tak właśnie, w, mówię, w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach. To są ci, gdzie nie ma modlitwy, gdzie nie ma Pana Boga, gdzie nie ma mszy świętej. Ona jest od czasu do czasu. I czy wierzysz w Boga? Tak.
Chodzisz do kościoła? Tak! Ale od czasu do czasu. Co to jest za chodzenie? Co to jest za miłość do, do Boga, jeżeli ja jestem może dwa, trzy razy w roku w kościele? Ale czy ty wierzysz? Tak! I zobaczcie, w tych małżeństwach, gdzie jest msza święta, taka systematyczna, gdzie jest modlitwa, też się zdarzają kłótnie, ale oni zawsze z tego wychodzą, wychodzą na prostą, bo Jezus im błogosławi, bo Jezus daje im siłę. Bez Boga się nic nie da, nic nie zrobisz bez Boga. Gdy, gdy doświadczamy, doświadczymy pokory, to otrzymamy zdroje łask. Zobaczcie, choroba córki i miłość do niej, do niej sprawiła, że ta kobieta, tej kobiecie z Ewangelii, ta kobieta z Ewangelii poznała Jezusa i Jego dobroć. Dopiero jak ta córka została opętana, kobieta poznała dobroć Jezusa. Jezus pragnie dać nam swoje uwolnienie i uzdrowienie, ale trzeba podejść do Jezusa. Trzeba do Niego podejść bliżej. Nie z daleka, blisko. Nie krzyczeć z oddali pomóż. Masz podejść do Jezusa, zgiąć swoje kolana. Twoja modlitwa musi być pełna pokory i uniżenia, w przekonaniu, że Bóg może dać ci to, czego potrzebuje. Bóg ci tego może, może ci to dać. Zawsze staraj się zbliżyć do Boga, by złapać się za Jego stopy i pokornie prosić choćby o okruchy pańskiego, z pańskiego stołu. Bo może twoja, twoja życiowa postawa względem Boga i Jego miłości sprawia, że jesteś kimś obcym, a nie umiłowanym dzieckiem Boga. Właśnie takie zachowanie. Jak wydaje ci się, że Bóg nie słyszy twojej modlitwy, to zacznij od zmiany swojego życia na zgodne z nauką Jezusa. Zobaczcie, jeżeli ci się wydaje, że Bóg nie słyszy twojej modlitwy, to znaczy, że coś jest z tobą nie tak. Zacznij słuchać Jezusowej nauki, postaraj się zbliżyć do Niego, podejść do Niego jeszcze bliżej i nie przestawaj, nie przestawaj zupełnie jak ta kobieta Kananejka, nie przestawaj wołać: Panie, ratuj. Uwierz w to, że tak naprawdę jest. Naprawdę w to uwierz. Siły i odwagi i nie przestawaj wołać: Panie, ratuj. Amen. Przez Chrystusa, głowę i kamień węgielny Kościoła, skierujmy do Boga wspólne prośby. Módlmy się za misjonarzy, aby niestrudzenie głosili całemu światu Prawdę o zwycięstwie Jezusa Zmartwychwstałego nad wszelkim złem i śmiercią. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za przeżywających różnorakie trudności życiowe, aby znaleźli umocnienie u Jezusowej Matki, która do końca wytrwała pod krzyżem. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za duszę świętej pamięci Andrzeja Papke. Niech aniołowie pańscy wprowadzą go do raju. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się o łaskę zdrowia, szybki powrót do zdrowia, o siłę potrzebne opiekę Matki Bożej dla księdza proboszcza. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Prośmy też w intencji zmarłych Marii, Jana, Jadwigi, Feliksa, Antoniego Tobias o życie wieczne dla nich. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się w intencji wszystkich chorych, cierpiących, wszystkich, którzy borykają się z chorobą nowotworową. W intencji naszych dzieci chorych, szczególnie polecamy chorą Kaję, Anię, Gitkę Błażeja. Prosimy o umocnienie małżeństwa Wojciecha i Moniki. Prosimy o siłę dla Iwonki. Prosimy w intencji każdej matki w stanie błogosławionym o szczęśliwe rozwiązanie. Dla tych kobiet, które pragną dzieciątka, prosimy o dar macierzyństwa. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W intencji rolników, ogrodników i sadowników o dobrą pogodę na czas żniw, o błogosławieństwo, by ziemia wydała plon obfity. Prosimy też o siłę dla gospodarzy do tej trudnej pracy. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
W intencji wszystkich tych, którzy przygotowują się do spowiedzi z całego życia, o dobre, sumienne przygotowanie się. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Niech każdy z nas teraz w chwili ciszy przedstawi dobremu Bogu swoją własną intencję. Jeżeli się tak, jeżeli, jeżeli zgadza się z Twoją wolą, Boże, zechciej wysłuchać tego naszego wołania. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Ojcze nieskończenie dobry, Ty powołałeś nas do istnienia i objawiłeś nam siebie przez świat, historię zbawienia i Twojego jednorodzonego Syna. Wysłuchaj próśb, które do Ciebie zanosimy przez Chrystusa, Pana naszego.